Jedziemy na dworzec oswajać Kazimierza z odgłosami dworca. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jedzie z nami Leonek, który na pewno da mu dużo wsparcia. Przyjechaliśmy.
Torze dwunastym przy peronie piątym. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej trzynaście.
I to też jest dobre dla zimowych szczeniaczków. Nie musicie ich wyciągać od razu. Też można zrobić taki test, czy on będzie jadł.
Przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jeżeli on nam nie będzie nic jadł, to znaczy, że się zestresował.
Pociąg Intercity Wojtek ze stacji Katowice do stacji Gdynia Główna przez krawędzi peronu.
Natomiast jeżeli coś ode mnie weźmie, to jest znak, że nie jest tak źle. Hej! Słuchaj, a ty coś w ten? Proszę bardzo. Czy jego chrupeczki? Jest spokojnie, fajnie. I słuchajcie, tak możecie zaczynać ze świeżo odebranym szczeniaczkiem z hodowli. Macie minus dziesięć. Nie pójdziecie na spacer. Wsadzacie malucha ciepło ubranego do transporterka, kocyki, kożuszki i idziecie do galerii, na dworzec. Po mieście też możecie, byle wam nie zmarzł za mocno. I tak, tak się zaczyna. Chodź.
Proszę o przejście na peron piąty i zachowanie ostrożności podczas przesiadania.
Słuchajcie, i nie bójcie się obciachu, bo ludzie często się wstydzą. Naprawdę, tych ludzi tutaj nie obchodzi to, co ty robisz.
Pociąg Regio do stacji Inowrocław przez stację Nowa Wieś Wielka, Złotniki Kujawskie czeka na torze dwunastym przy peronie piątym.
A nawet jeśli, jeśli ich obchodzi, to to ciebie to obchodzi, to ich to obchodzi, prawda? Więc o, to jest ważniejsze. Super! I naprawdę za pierwszym razem to jest wow. Możecie być z siebie dumni, jeśli tak wam się uda. Więc nie stawiajcie sobie za dużych wymagań.
Opóźniony pociąg Regio do stacji Inowrocław przez stację Bydgoszcz Błonie Brze stoi na torze dwunastym przy peronie piątym.
Chodź, Kaziku. Chodź, dawaj. Da, patrzcie, mamy to. Chodź. Tak! Mam chrupeczki.
Pociąg Regio do stacji Wyrzysk-Osiek przy peronie drugim.
Super, to jest super. Jak się otrzepuje, to strzepuje z siebie stres.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej osiemnaście.
Chodź, Kaziku, mam. Super! Coś pięknego. Chodź, brzdącu, chodź. Kaziu.
Opóźniony pociąg Regio do stacji Inowrocław przez stację Bydgoszcz Błonie, Brzoza Bydgoska, Chmielniki Bydgoskie, Nowa Wieś Wielka, Złotniki Kujawskie odjedzie z toru dwunastego przy peronie piątym.
Ogonek ruszył. Chodź. Jest! Chodź, chodź, chodź tutaj, chodź. Chodź, Kazinek, dobra? Stój, Leonku. Chodź, chodź.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do Opóźniony pociąg Intercity Kociewie do stacji Łódź Fabryczna przez stację Toruń Główny, Włocławek, Kutno, Łódź Kaliska na końcu składu pociągu.
Super, chodź, Leonku. I słuchajcie, tak zimowe szczeniaki. Tak zaczynasz uczyć chodzenia na smyczy. Sam...
Stacje Pawłówek, Zielonczyn, Ślesin, na Nrotecią, Anieliny stoi na torze drugim, przy peronie drugim.
Tak. Tak zaczynamy.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej osiemnaście.
No chodź. Ach, tu nam spadła chrupeczka. Dobra. Czy my jesteśmy tak zaawansowani, Kaziu? Pokaż.
Pociąg Regio do stacji Wyrzysk-Osiek przez stację.